Dobra, co my tutaj mamy?
Królowa zwróciła uwagę na bogato zdobiony budynek. Kryty był dachówkami odlanymi z brązu, w oknach lśniły tafle górskiego kryształu.
Damn.
Wyjaśnił, że to siedziba ważnego klanu Breckenrixów.
Mógłbyś mnie przedstawić?
Spytała Mewę.
Może ich przekonam, żeby wstawili się za mną u Bruwera.
Głowa klanu Ivor zaprosił Mewę na wystawną kolację, ale kiedy ta chciała porozmawiać o wojnie toczącej się u stóp Mahakamu, krasnolud od razu zmienił temat. Rozglądając się po wnętrzu, Meve szybko zrozumiała czemu. Ściany zdobiły nilfgaardzkie arrasy i kilimy, zapewne wręczone przez zaprzyjaźnionych cesarskich posłów. Królowa zbierała się do wyjścia, przekonana, że zmarnowała swój czas. Kiedy ktoś złapał ją za ramię i wciągnął do ciemnego pokoju. Porywaczem okazała się młoda krasnoludka w nocnej koszuli. Dziewczyna przedstawiła się jako córka Ivora, Eudora Breckenrix, i bez skrępowania przyznała, że podsłuchiwała rozmowę, która odbyła się przy kolacji.
Słuchaj, tatko co prawda sprzyja Nilfgaardowi, ale mogę go przekonać, żeby poparł twoją sprawę. W zamian za małą przysługę.
Mhm, jaką?
Chcę, żebyś wykradła z klanowego archiwum pewien dokument. Historię Mahakamoru. Widzisz, ojciec nie zgadza się, żebym zaręczyła się z moim lubym Zoltanem. Wymówkę ma taką, że kodeks zakazuje ślubu z krasnoludem, który opuścił góry. Ale był już taki przypadek. Omówiony jest właśnie w tym piśmie. Kiedy je dostanę, ojciec będzie musiał zmienić zdanie.
Meve czuła do Eudory sympatię i chciała jej pomóc, zwłaszcza że ta mogła się odwdzięczyć. Ale doskonale zdawała sobie sprawę, że jeśli włamanie do archiwum skończy się fiaskiem, wybuchnie skandal, którego Bruwer Hawk szybko nie zapomni.
Eh, jazda.
Hmm, gra wydaje się warta świeczki. Dobrze, przystaję na twoją ofertę.
Kobiety podały sobie dłonie, dobijając targu. Królowa musiała przygryźć usta, żeby nie krzyknąć. Młoda krasnoludka miała bowiem uścisk godny kowala. Meve wróciła do oddziału i, rozmasowując obolałą rękę, przedstawiła ofertę Eudory. Gascon zgłosił się na ochotnika.
Włamanie to moje forte. Krasnoludy nawet się nie zorientują, że ktoś był w środku.
Gascon wkradł się do archiwów pod osłoną nocy. Kiedy już chował wskazany przez Eudorę dokument za pazuchę, usłyszał stukot krasnoludzkich buciorów na schodach.
Szlag.
Zaklął Gascon.
Nie mogą nas złapać.
No kurde. Okej. Okay. Czy muszę zejść tutaj? Co to jest? Dobra, zobaczmy.
Stać! Coście za jedni!
Son of a bitch.
Hej! Jest tam kto?
Co za dureń. Mało brakowało. Łatwizna.
Okej.
Jeszcze tylko kawałek.
I raz. Dwa. I won.
Kaszka z mleczkiem.
Ta, ta, ta.
Na szczęście Gaskonowi udało się załatwić sprawę po cichu, to też krasnoludy nigdy nie ustaliły tożsamości włamywaczy. Zgodnie z umową Meve przekazała Eudorze wykradziony dokument. Krasnoludka uniosła pismo w triumfalnym geście.
Teraz ojciec nie może już przeszkodzić z rękowiną. Zaraz napiszę do Zoltana. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
O proszę.
Eudora dotrzymała słowa. Niedługo potem królowa dowiedziała się, że Iwor rzeczywiście poparł Mewę na zebraniu klanów. Pozostawało mieć nadzieję, że Bruwer Hawk dał się przekonać argumentom starego Breckenrixa.
Ej, pomogłem przy okazji temu Zoltanowi, jak miło. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Co daje ta karta? E... O! Hmm. To jest kurde mol niezłe. Hmm, już widzę, że zmienili te oznaczenia od razu. Pewnie razem z update'em tego e, gry karcianej. No dobra. Mm, niech na razie zostanie tak jak jest. Ale widzę, że mam jedenaście wolnych punktów. Więc przy okazji może kogoś sobie tutaj wdrożę. A co ja mam w ogóle tak? Reynard, no jasne, Jacyk dobra. Xavier dobra. Gabor... A tak, bo przecież wypadła ta Rayla. O, e, nie mogę tego przeboleć, ta karta była fajna. Eee, wezmę kundla miotacza, jeszcze tego zrobię. Oni są upierdliwi. Rapruty! Wezwanie do broni! <clears throat> Dobra. Neutralność to bezczynność, to siedzenia z założonymi rękoma, kiedy nasi bracia i siostry w dolinach giną w pogromach. Krasnoludy Mahakamu łapcie za broń i występujcie do szeregi Scoia'tael na pochybel ludziom. E, genialnie.
Gimme that workshop. Co to im się odblokowało, proszę bardzo, co? Aha, że mogę coś zbudować, dobra. Eee, ty będzie? Nie, nie mam dość hajsu. To, to, to. No to mam dość. Eee, czy ja to chcę robić w ogóle? Nie. Mm. No ten werblista jest konkretny. Co ja mam zwykłego szarego gońca? W sumie mógłbym pokombinować nad kolejną tą taktyką tak naprawdę. Eee, dobra, trzeba ich zrekrutować. Wracamy do szwabu, sztabu. Eee, jak oni tam się nazywali? Jest. On pięć wymaga, to mogę sobie zrobić dwóch. I od razu dodać. Nie będą spoko dla tych Wagenburgów, bo mogę ich poprzenosić i naładować im te rozkaz. Eee... Dobra. Zobaczymy, jak to zadziała następnym razem. Eee... Aha, czyli mogę mu sprzedać drewno. Eee... No i po sprawie. Drewno zostanie za dużo, a hajs się przyda na ulepszenia. Co my tu mamy?
Możesz liczyć na nasze wsparcie, królowo. Iwor stoi za tobą murem.
Genialnie. Pokażcie mi mapę do ciężkiej cholery. A tu coś jest. Tam już byłem. Czyli tak, został mi faktycznie muszę dostać do przodu. Może rozpuszczę tych zwiadowców. Nie, przegapiłem coś. Może mam mapę, która pokazywała mi jakiś podobny punkt taki jak to. No co, zobaczymy. No, bardzo podobają mi się te narysowane tereny. Szczególnie, że to jest śniegowy fragment. Jak się... Mam znowu to samo. Chcę jeździć na snowboardzie, psia krew. Ciekawe, jak sobie mogę tutaj kogoś zrekrutować, to jest ciekawe. I popatrzcie mi jeszcze raz tą mapę. P, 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 P. O właśnie. Czy to nie jest to przypadkiem tutaj?
Gimme, gimme. No. Nie pamiętam, co dawał Gabor, ale... Ej! No, co, co, co to za... Nie mogę wyłączyć tego powiadomienia. Nie, nie mogę najwyraźniej. To jest takie... Możesz coś zbudować! Do it! Nie, zbieram na coś mocniejszego, spadaj. Okej. Dobrze, że to przekliknąłem. Zwiadowcy zawsze się przydają. Szczególnie, jeżeli ma... O!
Mówiłem, cymbale, nie gnaj tak, bo ośka trzaśnie! Patrzcie go, znawcę. Trzasła, bo za dużo załadowałeś na pakę.
Na środku drogi rozkraczył się wóz. Za nim stały kolejne, część wyładowana złotem, klejnotami i innymi precjozami, inne uginały się od beczek z peklowanym mięsem. Każdy krasnolud miał własną teorię, czemu doszło do wypadku, i wygłaszał ją donośnym, okraszonym inwektywami krzykiem.
Co to za karawana?
Czarujące.
Spytała Mewę.
Nie wyglądają na kupców.
A no nie.
Odparł Gabor.
Krasnoludy z klanu Ferenców. Wiozą podarki dla smoka. Pamiętasz Keltullisa? Kiedy się tu sprowadził, sto lat się z nim tłukli. <laughs> Ale w końcu gad się zmęczył. A oni zrozumieli, że łatwo go nie wypędzą ze swoich ziem. Więc poszli na układ. On im nie bruździ, a w zamian dostaje, czego mu trzeba.
Ciekawa metoda.
Ech, czekaj. Idę ich tam rozdzielić, bo zaraz sobie brody powyrywają. Ej! Chłopy, spokój!
Gaborowi udało się powściągnąć rozeźlonych pobratymców, ale wóz wciąż leżał w poprzek drogi, blokując ruch.
Królowo,
Odezwał się Ksawier.
to można łatwo naprawić. Mam narzędzia, materiały, więc z twoim pozwoleniem.
Oczywiście, idź i zobacz, co da się zrobić.
Rzeczywiście, Ksawier szybko uporał się z usterką. Po chwili wóz sunął gładko po gościńcu, jak nowy.
No, królowo.
Rzekł jeden z krasnoludów.
Twój inżynier ma może gębę jak mięso z rosołu, ale na swoim fachu to on się zna.
Przekażę mu wasze słowa, a przynajmniej ich część.
No, ruszamy z chłopakami w drogę, ale najpierw trzymaj trochę złota w ramach podzięki.
Hmm.
Dziękuję, ale nie mogę przyjąć tego złota za to, że pomogłam podróżnym w potrzebie. To była zwykła przyzwoitość.
A, w dzisiejszych czasach przyzwoitość wcale nie jest taka znowu zwykła. Ale jak wolisz. Bywaj!
Krasnolud ukłonił się na pożegnanie, zamiatając brodą śnieg, po czym dołączył do reszty karawany. Chwilę później wozy zniknęły za zakrętem.
No i po sprawie. Może będę miał tę sprawę, jak będę musiał gadać z tym, tym rodem potem. O, dzień dobry. Okej, jak... Dobra, dawaj. To wygląda jak bomba dwimerytowa. Przyjrzyjmy się teraz temu terenowi tutaj. Uuu. Bouncy, bouncy. Fajnie, że kamera się oddala. Brakuje mi tylko, żeby na dnie był stos stóg siana. A tak gra nazywa się Assassin's Creed. Goddammit. Dobra. Co mi tu mamy? To jest jakaś kolejna osada, ale... O, w mordę! Ten smok nie jest...
Nad górami widać było słup dymu. W powietrzu unosił się zapach spalenizny.
Pożar?
Gabor pociągnął nosem.
A, może piorun trzasnął w drzewa?
Nie.
Odparła Mewę.
Znam ten swąd aż za dobrze. Unosił się nad całym Aedirn. To smród palonych domów.
Lyryjczycy przyspieszyli kroku. Chwilę później zobaczyli stojące w ogniu miasto i ryczącego wściekle smoka.
To ten wasz Keltulis?
Spytał Gascon, osłaniając oczy przed bijącą od osady łuną.
Faktycznie, całkiem niegroźny.
Nie wiem, co go ugryzło.
Krasnolud wyszarpnął topór z zapasa.
Królowo, trzeba pędzić z odsieczą.
Nie lękajcie się, mości krasnoludzie.
Rzekł Eik, nie czekając na odpowiedź Mewę, po czym opuścił kopie i ruszył galopem w stronę płonącego miasta.
Za mną! Ubić żmiję!
Reinhard?
Zawołała Mewę.
Każ żołnierzom zmoczyć płaszcze, może ich to ochroni przed ogniem. Ruszamy, jak tylko będą gotowi. Jeśli się nie pośpieszymy, z Ejka zostanie tylko osmalona blacha.
Pani, to zwykli żołnierze w starciu ze smokiem.
Wiem, ale musimy pomóc. Albo chociaż spróbować.
Kiedy Reinhard poszedł przekazać rozkazy, Meve odwróciła się do Gabora.
Ten smok, on ma jakąś słabość?
Obawiam się,
Odparł ponuro krasnolud.
że tylko do surowego mięsa.
Meve pokiwała głową, przełknęła głośno ślinę. Chociaż panował ziąb, czuła, jak oblewa ją pot. Nie poddając się lękowi, królowa dała rozkaz do ataku i żołnierze wjechali między płonące domy. Z bliska Keltulis był jeszcze bardziej przerażający. Mimo ogromnych rozmiarów poruszał się z zaskakującą zwinnością, niczym biegnąca po piasku jaszczurka. Jednym ruchem łapy przetrącił karki trzem krasnoludom. Czwartego przegryzł z trzaskiem na pół. A potem odwrócił się w stronę Lyryjczyków.
Więcej was.
Powiedział, wykrzywiając zakrwawiony pysk w paskudnym uśmiechu.
Dobrze.
Uuu, sześćdziesiąt H P ma. Let's go. Mm, nie. Chociaż no, hmm. Nie wiem, czy to mi pomoże za bardzo. Potrzebuję więcej jednych strzał. Okej, super. I to mi się na pewno przyda. Okej.
Za mną! Nie rozdzielać się!
Jest. Okej. O, zaczniemy od... Czekaj, co on ma? No, czekaj, to jest ten... Mm. Okej. Eee, nie wiem, czy Xertas mi za bardzo pomoże w takim układzie. No, zacznijmy od ciebie.
Marnuje się w wojsku.
Klast. Uuu.
Yarpen zabił smoka. To musi być możliwe.
Okej. Kurde, ogień w rzędzie. Nie za dobrze. Eh. Okej. I zaczynamy strzelanie.
Lyria!
Dobra. Co on teraz robi?
Pani, tracimy ludzi! Cholera, wściekł się! Uważajcie!
No, okej. Może się skusisz na kuszę.
Wystarczy jeden strzał.
Wróg. A po ile on się przeniesie z powrotem, proszę bardzo?
Wskaż mi cel.
Poczwara jest osłabiona! Uważajcie, reaguje na wszystkie razy!
Wykończ ją!
Dawaj, jeśli masz honor.
Tego dnia poległo wielu Lyryjczyków, spalonych żywcem, rozszarpanych smoczymi kłami. Ale ich poświęcenie nie poszło na marne. Wespół z krasnoludami zdołali poważnie ranić Keltullisa, zmuszając go do ucieczki. Ryki okaleczonego potwora niosły się po całej przełęczy.
Teraz to ryczysz, sukinsyn. Trzeba było nas nie napadać. Ech, gadzisko głupie.
Mewe, to Wawrinek, starszy osady i rodu Ferenców.
Moje uszanowanie i kondolencje.
Ech, nie jest tak źle. Gdyby nie wy, kamień na kamieniu by tu się nie ostał. Powiem ci szczerze, kiedy usłyszałem, że do Mahakamu przyjechała jakaś ludzka królowa i prosi o pomoc, powiedziałem, że prędzej krokus mi między półdupkami zakwitnie, niż zagłosuję na tak. Strach będzie zajrzeć potem w pludry, ale zmieniłem zdanie. Po tym, co tu dziś zobaczyłem, co dla nas zrobiłaś, masz poparcie i dozgonną wdzięczność wszystkich Ferenców.
Dziękuję. W dobie wojny z Nilfgaardem to wiele dla mnie znaczy.
Wybaczcie, że zakłócę tę wzruszającą scenę międzyrasowego pojednania, ale już dłużej nie wytrzymam. Wawrinek, co tu się do cholery stało? Czemu Keltulis was zaatakował?
A żebym to wiedział. Po prostu tu przyleciały, jak nie żygnął ogniem. Pół miasta zaraz stanęło w płomieniach.
Szlak by to! Trzysta lat był spokój.
Było, minęło. Trzeba myśleć, co dalej. Smok ledwo zipiał. Trzeba go dobić, zanim się wyliże.
Czyli szybko, bo rany się goją na nim jak na psie. A najbliższy posterunek straży daleko. Zanim przyjadą na odsiecz, może być za późno.
Wiem. Dlatego myślałem, że... <clears throat>
Słucham? Chyba żartujesz.
Rozumiem, jesteś wyczerpana bojem, nie chcesz narażać żołnierzy, ale zważ, że bestia śpi na kobiercu ze złota i rubinów. O, oczywiście ten skarb należny jest Bruwerowi, ale gdybyś sobie potrąciła małą sumkę, nikt się nie zorientuje.
Nie no, trzeba to wykończyć.
Przyznaję, to zmienia postać rzeczy. Poza tym smok był już ciężko ranny.
Mało powiedziane. Krew się z niego lała jak z dziurawego bukłaka. Trzeba go po prostu dobić.
Niech będzie. Zajmę się tym.
Wiedziałem, że się zgodzisz.
Oj, Wawrinek, Wawrinek, będziesz miał chyba na życiu nie jednego krokusa, a całą rabatkę. <laughs>
Prawda? Królowa robi nam wielką przysługę, ale sama nie będzie stratna.
Oj tak.
To gdzie jest leże Keltullisa?
Na północ stąd. Wielka pieczara. Nie sposób przegapić.
Mewe pożegnała się z Wawrinkiem i ruszyła w drogę. Czy pojechała dobić smoka, pytacie? Ciii, nie uprzedzajmy faktów.
Ja bym go chętniej zrekrutował tak naprawdę niż dobił. Z drugiej strony, kurde mol, nieprzewidywalna siła w tym na polu walki.